Witajcie! Już tutaj zrobiłem taką fajną platformę, no, MK. I tutaj będziemy, czekajcie. Bo jak było, zapowiadałem tą fajną budowlę, to czekajcie. Tu, tak.
Ej, to może będziemy...
Boże, głupi jestem, głupi jestem, głupi jestem, głupi jestem i szkło marnuję. Czekaj. Żeby było tak, to musi być...
Ej, daj mi... Potrzebuję jedno szkło, bo chcę coś sprawdzić.
Łap. Czekajcie, tak.
Łap tutaj.
O, dzięki.
O, wyleciało szkło.
I szkła nam nie starczy.
A wiem jaką piramidkę, że tutaj woda na dół i do góry.
No, szkła nam nie starczy. Dobra, ludziska, to my tu...
Idę po piasek.
Okej, to my zdobędziemy trochę rzeczy na tą, dokładnie już wymierzymy ile ten, ile tamten i was zawołamy, okej? No to pa. Okej, już tutaj mamy troszeczkę szkła. To tyle oczywiście nie wystarczy, żeby nie było. Więc jeszcze nie wystarczy. Crafting table extra. Kurde, potrzebuję jednego dirta. Jednego dirta. Dawaj dirta. Siup.
A no tak. Nie, tutaj robię.
Kurde, i zaś będę potrzebował.
Kiedy zrobić ten magazyn?
Okej, ale gdzie go...
Ej, może podwodny magazyn zrobimy.
Ale to będziesz miał dużo roboty z tym. Dobra, ale ja ci nie pomagam, ja buduję to.
Dobra. No to nie. O, chwila, chwila. Może... Już wiem gdzie, tutaj.
Ty, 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 ty. Dobra, wyczekajcie, aż ja tutaj to zmarnuję szkło. Wiecie co, ja poczekam, aż to wszystkie się szkło przepali. Pomogę teraz Alixowi. I no, pomogę teraz Alixowi, no i czekajcie na sekundę, okej? Okej. Więc dobra.
Ja teraz idę po szkło, bo potrzebuję.
Kurde. Dobra, ale reszty już nie zbieraj, okej?
No.
Dobra, to czekajcie na sekundę. Okej, znowu mam trochę szkła.
Dasz mi szkło?
Zaraz, no. Już Jedno?
Dasz mi jedno. Dobra.
Czekajcie.
Okej, ja już tutaj wykopuję. Ja wykopuję już.
A co ty na to, żeby... O nie, głupi pomysł. Bo wiesz to...
Chcesz zobaczyć, jak idą roboty?
Czekaj, bo mi brakuje jeszcze raz. 4 szkła! Au. 4 szkła, 4 szkła, 4, 4 szkła.
Ej, patrz na dół, tutaj gdzie jest szkło, chodź tu zobacz.
Widzę cię, jesteś tam.
Okej.
Czekaj, bo będę jeszcze potrzebował.
Ja już nie potrzebuję szkła, ale łopaty potrzebuję. Nie, już nie potrzebuję łopaty.
Potrzebuję jeszcze coś zamurować. Czekaj, będę potrzebował ileś tam tego szkła. Potrzebuję wiadereczko, cija, wiadereczko, cija, wiadereczko, cija, cija, wiadereczko. Dobra, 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 dobra. No chyba tyle powinno starczyć. Siup, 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 siup.
Magazyn zrobiony, tylko jeszcze parę tych.
Dobra, albo ja to, wiecie co, ja tutaj wszystko wypełnię tak dookoła tutaj wodą, tutaj z samej góry. No i zaraz was zawołam. Czekajcie. Okej, zapełniam tutaj wszystko wodą.
Dobra, tyle już wystarczy.
Czekajcie na sekundkę. Ja coś tutaj jeszcze zamuruję. Dobrze. Tutaj trzeba jeszcze górę tak przymurować.
A to już wiem jak jest.
Albo góry nie zamurowywuję, okej?
No.
Wiaderkiem! Potrzebujesz jeszcze szkła?
Nie, dzięki. Nie chcę już nic. Później może pójdziemy na piasek i zrobimy jeszcze nasz dach ze szkła. Okej?
Kurde, jednak potrzebuję ja szkła. Kurde! Ale ze mnie pacan.
Mamy bardzo dużo drewna. Idę policzyć ile. Jak ja uwielbiam.
To działa po prostu jak pułapka, z tego się praktycznie nie da wyjść.
5. Czyli 5 tabliczek potrzebuję. Mam bardzo dużo.
Da, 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 da! Gotowe. Tutaj potem jeszcze zrobię coś fajnego. Wiem co, Arek, wiem co potem zrobię z tym tutaj. Tutaj. Dobra, nieważne, nie słuchajcie mnie. Tutaj potem zrobię kanał taki. Kanał, kanał, kanał. I od tego kanału zrobię kilka wejść, i do którego sobie mogą wpaść creepery i inne dziady. Tam kawałek dalej, tu kawałek dalej, na takich wyspach. I sobie wpadają, no i one będą tutaj płynąć, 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 umierać. A ja tutaj będzie takie przejście. No, okej, to fajnie. I czekajcie. Dobra, to nie wiem, to koniec tego odcinka. Fajna budowla. Przynajmniej mi się to podoba. Myślę, że wam też się podoba. Mi się to podoba. Erik zbudował. Jeszcze pokażemy jego magazyn może. Nie patrzyłem też, przy okazji zobaczę. Fajne. Drewno. Piasek, żwir. Szkło. A gdzie jest jedzenie? A w ogóle piasek, żwir, szkło, łap szkło. Odkładam wiaderka. Mogę sobie zjeść pork chopy 2?
No możesz. Jedz ile chcesz.
Dobra, łap szkło. Dobra, to jest koniec tego odcinka. Ja się żegnam, Arix się żegna. Czy się nie żegna, Arix?
No pa. A to ja do swoich widzów też się żegnam. Dobra, no to na razie. Kręcę następny odcinek, no to.
Pa, pa.